Cześć, witam serdecznie w kolejnym filmie u mnie na kanale. W dzisiejszym materiale będę chciał pokazać kilka programów komputerowych, no i w sumie nie tylko komputerowych, z których ja na co dzień korzystam podczas pracy krótkofalarskiej. Ten materiał absolutnie nie jest żadnego rodzaju rankingiem i nie będę tutaj dowodził wyższości jednego programu nad innym, tym bardziej, że zdaję sobie sprawę, że część programów, które ja pokażę, posiada swoje płatne lub bezpłatne, ale alternatywy. Więc moim celem nie jest tutaj namawianie kogokolwiek do zmiany programu, z którego korzysta, czy do udowadniania, że ja korzystam z tego programu, bo jest najlepszy i jest fajny. Nie, ja będę chciał pokazać ten mój, nazwijmy to, stack technologiczny, z którego ja korzystam. Natomiast jeśli ktoś korzysta z innych programów, o których też tutaj będę wspominał, żeby ktoś, kto z żadnego programu jeszcze nie korzysta, mógł się w sytuacji rozeznać. No ale jeśli ktoś z innych programów korzysta, to jest mu wygodnie, no to niech sobie korzysta. Jak najbardziej korzystajmy z tego, co nam tutaj pomaga i co sprawia, że nasza praca jest wygodniejsza. Ja tylko przypomnę, że jeśli ktoś chciałby wesprzeć działalność kanału, to link w tym celu znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu. A teraz, żeby już nie przedłużać, przejdźmy do tej nie za długiej listy programów, które mogą ułatwić pracę krótkofalarską. Pierwszy program, o którym chcę powiedzieć, to swego rodzaju klasyka gatunku. Jest to WSJTX, program znany na pewno osobom, które kiedykolwiek bawiły się w łączności cyfrowe, dlatego że właśnie WSJTX jest programem, który służy do przeprowadzania łączności cyfrowych, czyli takich łączności, do przeprowadzenia których oprócz radia potrzebny nam jest również komputer. Jeśli chodzi o WSJTX, to on pozwala nam na pracę w kilku trybach, chociażby JT65. Natomiast myślę, że większość osób, w tym również ja, WSJTX używa do pracy albo w FT8, albo w FT4. Sam interfejs WSJTX jest bardzo prosty i tak naprawdę dzieli się on na trzy segmenty. Lewe duże okno, które opisane jest jako Band Activity. Tutaj mamy wszystkie informacje o tym, co aktualnie dzieje się na paśmie. U mnie takim seledynowym kolorem wyświetlane są stacje, które nadają CQ, czyli te stacje, które chcą się z kimś połączyć. Po prawej stronie okno RX Frequency. Można powiedzieć, że to jest informacja o tym, co dzieje się już bardziej z nami. Ja tutaj aktualnie wołałem sobie stację z Kataru, więc mam to wyświetlone na kolor żółty. Natomiast gdyby ta stacja mi odpowiedziała, gdyby taką łączność udało się zrobić, kolor informacji zmieniłby się na kolor czerwony. Oprócz tych dwóch okien mamy tutaj cały, nazwijmy to, panel sterowania WSJTX-em. Mamy wybór częstotliwości, na której chcemy nadawać i odbierać. Ja w tym momencie jestem tutaj na paśmie 10 metrów. Mamy podaną częstotliwość, godzinę, czas i taką listę short message, short wiadomości, krótkich wiadomości, które możemy do naszego odbiorcy nadawać.
Tutaj możemy włączyć sobie nadawanie, możemy włączyć strojenie, możemy włączyć dekodowanie i jeszcze kilka innych rzeczy. Oprócz samego tego głównego okna WSJTX udostępniam jeszcze waterfall, czyli po prostu wodospad, dzięki któremu widzimy, jakie stacje są odbierane, z jaką mocą są odbierane i tak dalej. Oprócz tego ten waterfall jest istotny pod kątem obserwacji zaszumienia. No jak widać u mnie w tym wypadku to zaszumienie jest takie średnie, jak na moje, że tak powiem, warunki, jak na moje standardy. Natomiast pozwala to na wyprowadzenie czy doprowadzenie sygnału do komputera w jak najlepszy sposób. Tym bardziej jeśli korzystamy z karty dźwiękowej na USB, a nie z interfejsu CAT, jak to w nowszych radiach zrobić można. Dzięki temu ten waterfall bardzo, bardzo sprawę ułatwia. Jeśli chodzi o jakąś alternatywę dla WSJTX-a, to będzie to oczywiście JTDX, program, który również służy do łączności cyfrowych, który również pozwala na robienie łączności za pomocą FT4 i FT8. Jeśli dobrze kojarzę, to któryś program pochodzi z któregoś, czyli albo WSJTX pochodzi z JTDX, albo JTDX powstał jako rozwinięcie WSJTX-a. Tego do końca nie kojarzę. Ja powiem szczerze, korzystałem z obydwu programów, nie widzę jakichś większych różnic między nimi. Natomiast być może ktoś, kto głębiej w tym siedzi, jakieś różnice widzi. Ja korzystam z WSJTX-a, nie będę ukrywał, po prostu ze względu na interfejs graficzny, dlatego że ten interfejs graficzny, pomimo tego, że jest bardzo, bardzo podobny co w JTDX-ie, to w WSJTX-ie wydaje mi się jakiś taki bardziej przejrzysty, przyjazny i po prostu ładny. Drugi program, o którym chciałbym wspomnieć, jest to HamClock. HamClock jest troszeczkę inny, dlatego że jest to tak na dobrą sprawę usługa, którą uruchamiamy w naszej przeglądarce. Wiem, że można go zainstalować w Windowsie, czy to 10, czy 11. Ja mam go zainstalowanego, jeśli dobrze kojarzę, jako kontener Dockera, dlatego że chciałem mieć do niego dostęp nie tylko na swoim komputerze, ale również na tablecie czy telefonie. Więc to, co teraz widzicie, jest to po prostu moja przeglądarka uruchomiona w trybie pełnoekranowym. Do czego sam HamClock służy? Sam HamClock służy do tego, żeby w dosyć takiej skompresowanej i przystępnej formie wyświetlać wszystkie informacje, które krótkofalowcom mogą być przydatne. Tak, jeśli przyjrzymy się segment po segmencie, tutaj w tym miejscu znajduje się nasz znak, godzina w czasie UTC oraz aktualna data. Tutaj mamy informacje na temat promieniowania rentgenowskiego pochodzącego ze Słońca. Mamy taki wykres, mamy również informację, w moim wypadku to jest C1.9, czy mamy informację o, nazwijmy, aktywności tego promieniowania. Im wyżej tutaj, tym gorzej, im niżej, tym lepiej, więc to C1.9 no to jest tak mniej więcej po środku. Ten wykres, czy ta Ilustracja Słońca służy do zobrazowania plam na Słońcu, które też mogą mieć wpływ i mają wpływ na propagację. Dosyć ciekawym moim zdaniem, dosyć ciekawą informacją, czy dosyć ciekawym panelem jest ten panel, który tutaj właśnie pokazuję, dlatego że za pomocą tego panelu możemy sprawdzić, jaka jest przewidywana możliwość zrobienia łączności na konkretnym paśmie, konkretną mocą i konkretnym trybem łączności, nazwijmy to w taki sposób. No widać, że w tym momencie nie ma jakoś wybitnie szału, dlatego że jeśli pole jest czarne, to według przewidywań nie ma w ogóle możliwości zrobienia łączności, jeśli jest czerwone, będzie trudno, żółte średnio. No i gdyby gdzieś tutaj pojawiło się pole zielone, to znaczy, że taką łączność zrobić będzie przynajmniej w teorii prosto. Mamy tutaj rozłożenie tak naprawdę 24 godzin, możemy te tryby zmieniać, możemy zmieniać też moc. Jeśli ja tutaj podam 100 W, 100 watów, no to widzimy, że to już się nam zmienia. W FT8 taka możliwość jest, natomiast jeśli ustawimy sobie SSB, no to taka możliwość zrobienia łączności będzie mocno średnia. Ten panel informuje nas o odebraniu sygnałów z beaconów krótkofalarskich, czyli można powiedzieć takich stacji, które nadają na konkretnej częstotliwości dany sygnał, dzięki czemu możemy sprawdzić, czy ten beacon jest odbierany. Tutaj mamy informację o naszej stacji, można powiedzieć, mamy czas lokalny, jakieś współrzędne naszej stacji i lokator. Poniżej lokator, czy informacje na nie tyle lokator stacji DX-owej, ta stacja DX-owa, możemy ją sobie tutaj oznaczyć. Jeśli ja w tym momencie nacisnę set DX, to zobaczymy, że po pierwsze zmieni nam się lewy panel, zmienią nam się informacja w lewym panelu, też jeśli chodzi o strefę UTC. Po drugie zaktualizuje się mapa. Na tej mapie też mamy zaznaczenie, gdzie aktualnie jest dzień, pole zacienione to będzie oczywiście noc, ale również widzimy na przykładzie krzywizny Ziemi, jak nasz sygnał będzie leciał. Tu jesteśmy my, natomiast tutaj gdzieś jest nasza stacja DX-owa. HamClock nie jest to program, który absolutnie jakby odmienia życie, bo te wszystkie informacje, które tutaj widać, można również znaleźć gdzieś indziej. Natomiast jest moim zdaniem wykonany ładnie graficznie, możemy go uruchomić niewielkim nakładem sił i środków na wszystkich urządzeniach, które posiadamy w domu, a jeśli pobawimy się troszkę więcej, to możemy zrobić z tego usługę, która będzie dostępna dla nas również zdalnie, poza naszym komputerem, poza naszym domem. I myślę, że już taka usługa gdzieś na wszelkiego rodzaju wypadach może okazać się przydatna. Kolejny program, o którym chciałbym wspomnieć, o którym chciałbym opowiedzieć, to jest FLDigi. FLDigi, tak samo jak wcześniej wspomniane WSJTX, służy do robienia łączności cyfrowych. Natomiast służy on do robienia łączności cyfrowych w innych trybach. Dlatego, że tak jak powiedziałem wcześniej, jeśli chodzi o WSJTX-a, to jest to przede wszystkim FT8 i FT4.
Tak, FLDigi służy do robienia łączności w nieco bardziej oldschoolowych, nazwijmy to, trybach pracy. Oczywiście trybach pracy, które dalej, przynajmniej niektóre z nich są w użyciu, no ale ciężko się nie zgodzić z tym, że są nieco właśnie starsze niż FT8, FT4. Jeśli chodzi o same tryby pracy, w których my możemy pracować za pomocą FLDigi, to jak widać tutaj jest ich mnóstwo. Mamy PSK, mamy RTTY, mamy Oliwię, mamy Hela, mamy Contestię, no jest tego dużo, dużo więcej jeszcze patrząc po tej liście. Ja aktualnie mam tutaj wybrane PSK, dokładnie BPSK 31. Jeśli chodzi o samo działanie praktyczne tego programu, to niestety będę mógł to średnio w tym momencie pokazać ze względu na propagację, a w sumie to raczej jej brak, albo brak po prostu aktywności na paśmie PSK w tym momencie. Jeśli chodzi o sam interfejs programu, znowu tak samo jak w WSJTX-ie, jest on maksymalnie uproszczony, przynajmniej moim zdaniem, i składa się on z trzech głównych okien. W tym oknie widzimy aktywność na paśmie, czyli widzimy po prostu to, co ludzie piszą, można w ten sposób powiedzieć, dlatego że czy to RTTY, czy PSK, o którym mówię, jest to właśnie łączność, można powiedzieć, pisana, czyli taka łączność, w której my piszemy pewne wiadomości, są one przekształcane na dźwięk, wysyłane przez radio, no i radio naszego odbiorcy takie wiadomości odbiera i program FLDigi dekoduje je. Jest to taki, można powiedzieć, bardzo oldschoolowe, czy bardzo nietypowe gadu-gadu. Więc tutaj w tym lewym oknie widzimy aktywność pasma, widzimy aktualnie te wiadomości, które ludzie piszą, które ludzie nadają. Tu może być na przykład CQ, ale tutaj też będziemy widzieć jakieś korespondencje pomiędzy różnymi osobami. Tak jak widać w moim wypadku ze względu, wydaje mi się, że na propagację, no i ze względu na to, że aktualnie na paśmie chyba nie za wiele również się dzieje, to mam tutaj jakieś śmieci, dlatego że widzę taką wiadomość, no tutaj jakieś H widzę, natomiast widzę, że są to po prostu śmieci. Tutaj w tym, nazwijmy to żółtym oknie, widoczne będą wiadomości od naszych korespondentów, czyli tutaj będziemy widzieli naszą rozmowę, nazwijmy to w taki sposób, będziemy widzieli naszą korespondencję. Będą to wiadomości nie tylko naszych korespondentów, ale również nasze wiadomości. Natomiast w tym miejscu my możemy pisać nasze wiadomości. Ja tutaj mogę podać CQ, CQ, SP7 small, skopiować to sobie trzy razy i wcisnąć przycisk nadawania, dzięki czemu teraz będę widział, że moja wiadomość jest nadawana. Za pomocą czerwonego koloru widzimy, co zostało już nadane, widzimy, ile jeszcze informacji czy wiadomości do nadania pozostało, a tak jak powiedziałem, w górnym oknie widzimy, co się aktualnie na paśmie dzieje.
Jeśli chodzi o ten program, mnie jakieś łączności udało się zrobić. Jest to troszeczkę trudniejsze, przynajmniej tak mi się wydaje w moim przypadku, jeśli chodzi o dokładne dostrojenie się do częstotliwości, czy to RTTY, czy to PSK, dlatego że moje radio ciężko jest bardzo, bardzo dokładnie zestroić. Natomiast da się to zrobić i powiem szczerze, ja byłem zaskoczony, dlatego że wydawało mi się, że aktywność na tych pasmach jest dużo niższa niż jest, czy aktywność w tych trybach pracy, czyli chociażby PSK czy RTTY. Natomiast okazuje się, że ludzie z tego dalej korzystają i moim zdaniem, jeśli ktoś by chciał czegoś takiego spróbować, jest to mega fajna sprawa, mega fajna zabawa pod kątem spróbowania czegoś nietypowego, bo o ile no łączności foniczne, czy telegraficzne, czy właśnie łączności cyfrowe za pomocą FT8, FT4 są takie dosyć jednak standardowe i często gdzieś tam w świecie widoczne, o tyle właśnie łączności za pomocą takich starszych trybów pracy, właśnie PSK, Olivia, RTTY i tak dalej, no są już rzadziej spotykane i są jednak moim zdaniem dalej ciekawe, dają taką trochę inny ogląd na kwestię krótkofalarstwa również. Ostatnia aplikacja, o której chciałbym dzisiaj powiedzieć, nosi nazwę HamSolar. Jest to aplikacja już nie komputerowa, jest to aplikacja mobilna, dostępna na urządzenia z systemem Android. Niestety aplikacji tej nie ma na systemy iOS, czyli na systemy, które są w iPhone'ach. I ja szukając nie znalazłem jakiejś takiej alternatywy, która wybitnie by mi odpowiadała, czy w ogóle, która jakkolwiek dałoby się używać. Jeśli chodzi o HamSolar, to jest to również aplikacja, która służy do wyświetlania pewnych danych, które mogą być potrzebne krótkofalowcom. Moim zdaniem jest to gorsza aplikacja od HamClocka, natomiast poznałem ją przed HamClockiem, więc wtedy jeszcze sobie z niej korzystałem. Jeśli ktoś gdzieś korzysta z internetu do pobierania pewnych danych, to zaraz też zorientuje się, że HamSolar no nie jest niczym wybitnym, po prostu pokazuje pewne dane z internetu, ale są one zgrupowane i zebrane w jednym miejscu, więc to jest jak najbardziej ok. HamSolar, można powiedzieć, składa się z trzech takich głównych widoków. Pierwszy widok jest to informacja na temat aktywności słonecznej i na temat propagacji. Tutaj skrajnie z lewej strony mamy informację o chociażby promieniowaniu rentgenowskim, które pochodzi ze Słońca. Jeśli chodzi o dwie kolejne sekcje, to mamy tutaj stan propagacji dla pasma 6, 4 i 2 metry. No i w ostatnim segmencie, w ostatnim kwadracie, nazwijmy to w taki sposób, mamy informację na temat propagacji dla pasm KF-owych. Drugi widok, który możemy tutaj uruchomić, wymaga od nas wybrania najbliższego punktu referencyjnego, czyli po prostu najbliższego miejsca, które znajduje się najbliżej nas. I tutaj to, co jestem trochę zdziwiony cały czas, to nie ma tutaj Warszawy, więc fajnie było, żeby Warszawa jako stolica się znajdowała. Natomiast jeśli wybierzemy jakikolwiek punkt, no ja wybiorę Rzym, dostajemy informacji, że lokalne miasto jest zapisane. Ono nie jest zapisane, za każdym razem trzeba je od nowa wybierać. Natomiast tutaj wtedy dostajemy tak zwany model H, czyli Hourly Area Prediction i jest to model przewidywania propagacji na podstawie aktywności słonecznej. Taki wykres możemy tutaj obejrzeć. Ostatni widok, który znajduje się wewnątrz tej aplikacji, jest to po prostu przeklejka z QRZ-a, czyli możemy zobaczyć, jakie łączności były ostatnio na jakim paśmie prowadzone. Mówiąc trochę dokładnie, jakie zostały zalogowane, no bo oczywiście to, że jakaś łączność się odbyła, nie musi wcale oznaczać, że taka łączność została w QRZ-cie zalogowana. Przecież nie każdy z QRZ-u też korzysta. Jeśli chodzi o tą aplikację, nie jest to aplikacja przesadnie skomplikowana, nie jest to aplikacja przesadnie zaawansowana, aczkolwiek być może tutaj tkwi jej urok i jakiś sens jej korzystania, dlatego że nie każdy potrzebuje korzystać z bardziej rozbudowanego narzędzia, którym mimo wszystko moim zdaniem jest HamClock. Nie każdy musi umieć zainstalować HamClocka, stawiać go jako usługę i tak dalej, i tak dalej. Tutaj HamSolar pod tym kątem jest wygodniejszy, dlatego że wystarczy, że wejdziemy do sklepu z aplikacjami, klikniemy zainstaluj i do tej aplikacji mamy bezproblemowy dostęp. Z mojej strony w tym materiale to będzie wszystko. Zdaję sobie sprawę, że część aplikacji, które tutaj pokazałem, są ogólnie znane i większość z Was może je kojarzyć. Natomiast mam nadzieję, że trafił się też ktoś, kto którejś z tych aplikacji nie znał, postanowił ją przetestować i być może dzięki temu jego praca krótkofalarska stanie się prostsza, łatwiejsza czy przyjemniejsza. Ja standardowo zapraszam do innych filmów u mnie na kanale. Do zobaczenia, do usłyszenia. 73 dla wszystkich. Cześć!